Witam bardzo serdecznie wszystkie panny w czytaniu ogólnym na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dwójka mieczy, <clears throat> cesarz, arcykapłan, król buław. Jeśli chodzi <clears throat> o pracę, to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Myślę, że panny czekają trudne decyzje do podjęcia, jeśli chodzi właśnie o pracę. Myślę, że panny troszkę się miotają i nie do końca wiedzą, co w życiu chcą robić. I rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniesie im chyba odpowiedzi na ten temat. Myślę, że pomimo tego, że panny będą miały dylemat związany z pracą, to finanse w tym roku na pewno nie ucierpią. Wręcz przeciwnie, myślę, że to będzie rok udany. Druga rzecz, część z Was, panny, mogą porzucić pracę tylko i wyłącznie dla pieniędzy na taką, która będzie przynosiła dochód, a jednocześnie, a jednocześnie wykonując ją będziecie pomagać innym ludziom. Do tego aspektu materialnego dołączy jakby również aspekt duchowy. Więc być może będziecie się zastanawiały, czy to jest dobry moment na to, by jakby dołączyć tą drugą sferę i czy jesteście już na to gotowe? Więc jeśli zadajecie sobie takie pytanie, to moje karty mówią, że tak, jesteście gotowe, by w tym kierunku pójść. Jeśli miałoby to się wiązać z założeniem własnej działalności, to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie do tego dobrym rokiem, jednakże nie należy robić niczego gwałtownie. Najpierw popatrzeć, przemyśleć, a dopiero potem zadziałać. Pomału. Więc jeśli macie taki plan, to tak, w tym roku możecie to zrobić, ale nie na chybcika. Jeśli chodzi zaś o, o aspekt uczuciowy, to mogą się w Was, panny, narodzić jakieś dylematy. Jeśli chodzi o single, to myślę, że może być tak, że będzie kilku kandydatów w Waszym otoczeniu i tak nie do końca będziecie wiedziały, w którą stronę pójść. Także jeśli chodzi o życie uczu-, uczuciowe, to myślę, że, że dla singli będzie ono kwitło w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jeśli zaś chodzi o stałe związki, to w życie panien może wkraść się też jakiś dylemat. Być może będzie tu chodziło o ślub, ponieważ osoby, które są już w jakim, są już w dłuższym związku, jednak niezalegalizowanym, mogą spodziewać się oświadczyn, a także ślubu kościelnego, więc stąd mogą wynikać jakieś dylematy. Jeśli chodzi o ogólne powodzenie w sprawach uczuciowych, to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy według mnie będzie dla Was bardzo pozytywnym rokiem. Będziecie czuć się przy partnerze Bardzo dobrze, będziecie czuć jakąś formę opieki ze strony, strony partnera. Także pod względem uczuciowym rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jak najbardziej rysuje się bardzo pozytywnie. Wszystkim pannom życzę wszystkiego dobrego. Bardzo proszę o subskrypcję, o komentarze, jeśli Wam się podobało. Jeśli Wam się nie podobało, to także. I do usłyszenia.